No witam, witam. Gotowi na kolejne straszne historie z Reddita? Koty śpią, więc zaczynamy. Pierwsza historia. Wrzucona 4 lata temu przez kennyc5576. Pewnego wieczoru wraz z moim przyjacielem postanowiliśmy wyjść do pubu. Wcześniej nie miałem zbyt wielu okazji, żeby pić w pubach, ponieważ dopiero skończyłem 21 lat. Tego wieczoru mój przyjaciel już wcześniej trochę wypił, więc kiedy dotarliśmy na miejsce, był już dość mocno wstawiony. Kiedy usiedliśmy przy barze, podeszła do nas sympatyczna dziewczyna o imieniu Candice. Zauważyłem, że miała jasnorude włosy. Podejrzewałem, że farbowane, ponieważ wydawały się zbyt piękne, by były naturalne. Dziewczyna zaczęła z nami flirtować. Nie wiedziałem, czy Candice nie chciała się tylko napić za friko, więc powiedziałem jej, że nie jesteśmy przy kasie. Wtedy ona stwierdziła, że zapłaci za nasze piwo. Zamawiała jedno piwo za drugim, a ja zastanawiałem się, który z nas bardziej przypadł jej do gustu. Mój przyjaciel już był solidnie zrobiony. Szczerze mówiąc, też udawałem, że jestem pijany. Wydawało mi się, że to działa na korzyść mojego kumpla. Mój przyjaciel poszedł do łazienki, ale był tak pijany, że jak wracał, ochroniarze postanowili wywalić go z baru. Candice i ja wyszliśmy za nim na zewnątrz, a ona cały czas naciskała na niego, żeby poszedł z nią do domu. Ale on był tak zdezorientowany, że ledwo mógł cokolwiek powiedzieć. Powiedziałem jej, że nie ma opcji, żeby z nią poszedł. Nie chciałem, żeby obudził się z kacem w jakimś przypadkowym domu, bez pojęcia, gdzie jest. Byłem bardziej trzeźwy niż on i to był mój obowiązek. Przypuszczam, że uznała mnie za zazdrosnego albo że blokuję mojego przyjaciela, ale on ledwo stał i już stracił zainteresowanie Candice. Ona natychmiast zaczęła flirtować ze mną i zaproponowała, że może zamówić taksówkę, żeby odwiozła mojego przyjaciela do domu, a my moglibyśmy pojechać do niej. Chyba alkohol naprawdę uderzył mi do głowy, bo zgodziłem się na jej propozycję.
Wsadziliśmy mojego przyjaciela do taksówki i poszliśmy na parking do jej samochodu. Po drodze potknąłem się. Wow, jesteś całkiem pijany, co? Powiedziała, uśmiechając się, trzymając mnie za ramię. Tak, odpowiedziałem, nie wiem dlaczego. Wszystko szło zbyt gładko, więc czułem się nieswojo. Wsiedliśmy do jej samochodu i odjechaliśmy. Chcesz zatrzymać się w monopolowym i kupić coś więcej do picia? Ja zapłacę, nie martw się o kasę, zaoferowała. Zdarzyło mi się już robić głupie rzeczy, kiedy byłem pijany, więc nie chciałem zepsuć wieczoru z Candice. Powiedziałem jej, że na razie mi wystarczy, ale ona dalej naciskała. Nie chciałem wyjść na nudnego, więc powiedziałem, żeby kupiła mi piętnastkę i sok jabłkowy. Candice poszła do sklepu i wróciła z ogromną ilością alkoholu. Podejrzewałem, że chce pić więcej, więc kupiła litr zamiast piętnastki. W samochodzie przekazywaliśmy sobie butelkę, ale zauważyłem, że ona pije małymi łykami. Stany. Starałem się pić małymi łyczkami, ale Candice ciągle przekazywała mi butelkę i zachęcała do picia. W końcu wymyśliłem sposób, jak udawać, że piję. Brałem łyka i zapijałem sokiem, a tak naprawdę wypluwałem alkohol do butelki z sokiem jabłkowym. Dokończyłem butelkę. Nie chciałem udawać, że jestem bardziej pijany niż jestem, bo głupio by wyszło, gdyby zorientowała się, że udaję. Ale było już za późno. Wyglądało na to, że wierzyła, że jestem totalnie pijany. W trakcie jazdy samochodem kilka razy nazwałem ją innym imieniem, żeby zwrócić jej uwagę. Bez żadnej reakcji. Pozwoliła mi na nazywanie się Karla. Przeszło mi przez myśl, czy nie skłamała co do swojego imienia. Kiedy dotarliśmy do jej domu, udawałem, że się potykam, a ona pomogła mi wejść do środka. Zamknęła drzwi na klucz. Pomyślałem, że to dziwne, ale założyłem, że nie chce, żeby ktokolwiek nam przeszkadzał. Powiedziałem jej, że muszę skorzystać z łazienki. Zamknąłem za sobą drzwi i spojrzałem w lustro. Coś mi nie pasowało, czułem się dziwnie, jakbym był zbyt pijany. Odkręciłem wodę, żeby zagłuszyć dźwięki i zmusiłem się do wymiotów.
Napiłem się wody z kranu, żeby się otrzeźwić. Zakręciłem kran i usłyszałem rozmowę. Jest pijany jak diabli, ledwo stoi. Ty to zrób. Gdy wchodziłem do salonu, zobaczyłem, jak ona wychodzi do innego pokoju. Zobaczyłem tylko tył jej głowy i jasno-rude włosy. W salonie było dość ciemno. Hej, gdzie idziesz? Bełkotałem, jakbym był pijany. Wróciła i zbliżyła się do mnie. Chodźmy do mojego pokoju, powiedziała. Spojrzałem na jej jasne, rude włosy, a następnie w jej oczy. Były inne. Jej twarz była inna. To była inna dziewczyna z tymi samymi włosami. To była inna dziewczyna z tą samą peruką. Moje serce zatrzymało się, ale starałem się wyglądać, jakbym nie wiedział, że to inna dziewczyna. Uśmiechnąłem się do niej i powiedziałem, że muszę jeszcze raz skorzystać z łazienki i przeprosiłem za to, jak jestem pijany. Powiedziała: w porządku, tylko się pospiesz. Wszedłem do łazienki i zamknąłem drzwi na klucz. Słyszałem, jak znowu szepcze coś do kogoś. Tym razem myślę, że usłyszałem szept męskiego głosu w odpowiedzi. Nie byłem w stanie wychwycić słów. Dotarło do mnie, że muszę się ratować. Otworzyłem okno łazienki, wyskoczyłem przez nie i pobiegłem szybciej niż kiedykolwiek w życiu. Nie patrzyłem za siebie. Po prostu przebiegłem przez podwórko, przeskoczyłem przez płot, dotarłem do drogi i pobiegłem w kierunku głównej ulicy. Zobaczyłem sklep całodobowy, wbiegłem do niego i stanąłem prosto przed kamerą. Zadzwoniłem po taksówkę i pojechałem do domu. Następnego dnia wróciłem z kilkoma przyjaciółmi do tego domu, aby dowiedzieć się, kim naprawdę jest Candice. Okazało się, że nikogo tam już nie było. Dom był pusty. Dowiedziałem się, że ci ludzie włamali się tam tylko na jedną noc i już nigdy nie wrócili. Próbuję zrozumieć, co tak naprawdę zaszło tamtej nocy. Dlaczego podała mi fałszywe imię? Dlaczego próbowała tak bardzo upić mnie i mojego przyjaciela? Co planowali ci ludzie? Myślałem, że może chciała nas okraść, ale to ona ciągle wydawała pieniądze na nas. Kupowała nam drinki i opłaciła nawet taksówkę mojemu przyjacielowi. I przede wszystkim, dlaczego nosiła perukę, którą później dała innej dziewczynie? Z kim rozmawiała? O czym? Tego już chyba nigdy się nie dowiem.
Oryginalny tytuł historii brzmiał What was she planning to do to me? Historia numer 2. Wrzucona 8 lat temu przez Citygirl1991. To historia sprzed lat. Miałam wtedy około 12 lat. Dorastałam w małym mieście, technicznie rzecz biorąc w wiosce, około półtorej godziny drogi od dużego miasta w Stanach. Latem razem z moją najlepszą przyjaciółką Sarą wyruszałyśmy na wędrówki po naszych lasach i robiłyśmy typowe dziecięce rzeczy. Nasze młodsze siostry, moja, Sami i jej Alex, miały wtedy około 8 lat. Czasami pozwalałyśmy im dołączyć do naszych przygód, zwłaszcza jeśli zmusili nas do tego nasi rodzice. Często chodziłyśmy do naszych sąsiadów, żeby poskakać na ich trampolinie. Domy w naszej okolicy są dość rozproszone, z gęstym lasem między nimi, więc droga do nich zajmowała nam około pół godziny. Pewnego dnia Sara i ja zdecydowałyśmy się zabrać na trampolinę Sami i Alex. Bawiłyśmy się na niej przez godzinę lub dwie. W końcu zrobiłyśmy się głodne, więc postanowiłyśmy, żeby wracać do domu. Szłyśmy długim odcinkiem drogi wiodącej przez las wzdłuż potoku. Kiedy widziałyśmy już dom Sary, zobaczyłyśmy na drodze kobietę o krótkich czarnych włosach i okularach przeciwsłonecznych, spacerującą z dzieckiem w wózku. Szła w naszym kierunku. Na pewno to nie był nikt znajomy z okolicy, ale czasami na spacery do lasu przyjeżdżają ludzie spoza naszej miejscowości. Hej dziewczynki, trochę się zgubiłam. Jak się nazywa ta ulica? Zapytała kobieta. Z początku nas to nie zdziwiło. Droga jest kręta, może jakimś sposobem kobieta rzeczywiście zabłądziła. Podałyśmy jej nazwę ulicy, a ona zapytała nas, czy mogłybyśmy poprowadzić ją do jej domu, bo ma małe dziecko i boi się, że się z nim zgubi. Sara zgodziła się jej pomóc, ale ja czułam się naprawdę nieswojo i pamiętałam, że nigdy nie powinniśmy rozmawiać z nieznajomymi, nawet jeśli to są kobiety.
Powiedziałam kobiecie, że nie możemy jej pomóc, bo tata Sary czeka na nas z obiadem. Sara spojrzała na mnie dziwnie, ale po chwili przytaknęła. O tak, niestety nie możemy pomóc, przepraszam. Wzięłam za ręce młodsze siostry i ruszyłyśmy dalej. Mijając wózek, spojrzałam do środka. Wtedy moje serce zamarło. Dziecko w wózku było sztuczne. To była imitacja niemowlaka owinięta w kocyk. W tym momencie nie wiedziałam, co robić. Zaczęłam krzyczeć: uciekajcie, uciekajcie! Upewniłam się, że Sami i Alex biegną przed nami i dobiegłyśmy do domu Sary. Ojciec Sary pracował nad czymś w garażu. Wbiegłyśmy z zadyszką, płacząc. Szybko opowiedziałam, że kobieta na drodze próbowała nas namówić, żebyśmy poszły z nią do domu i że miała w wózku udawane dziecko. Tata Sary kazał nam wejść do domu, wziął ze sobą kij baseballowy z torby i pobiegł w stronę drogi. Po kilkunastu minutach wrócił, powiedział, że widział kobietę z wózkiem, ale rozmawiała już przez telefon. Znikąd pojawił się biały van, a ona wrzuciła do niego wózek i odjechali. To było przerażające doświadczenie. Od tamtej pory znacznie rzadziej wędrowałyśmy po okolicy, a jeśli już, to byłyśmy super ostrożne. Na szczęście nigdy więcej nie widziałyśmy tej kobiety. Historia numer 3. Wrzucona przez StaringVoid 3 lata temu. Kilka lat temu wynajmowałem dom na przedmieściach w północnej Kalifornii. W okolicy nie było latarni ulicznych, więc nocą było tam bardzo ciemno. Zwłaszcza gdy chmury zasłaniały światło księżyca. Nie przeszkadzało mi to. W ciemne noce mój mały dom wydawał mi się wręcz jeszcze bardziej uroczy. Pewnego pochmurnego wieczoru po pracy podjechałem pod dom. Widziałem tylko tyle, ile oświetlały światła samochodu i lampy na wejściu. Gdy wysiadłem z samochodu, poczułem zapach papierosów. Było to bardzo dziwne, bo nie widziałem nikogo w pobliżu. Zignorowałem to i wszedłem do domu. Właśnie skończyłem bardzo długi dzień pracy z kilkoma nadgodzinami, więc byłem bardzo zmęczony. Mimo że było przed 19, postanowiłem wziąć prysznic i pójść spać. Obudziłem Mnie jakiś hałas. Na początku nie byłem niespokojny, zaniepokojony, bo czasami mój przyjaciel wpadał po pracy, aby wziąć prysznic przed zajęciami w szkole wieczorowej. Dałem mu nawet zapasowy klucz, więc miał swobodny dostęp do mojego domu. Jednak zazwyczaj uprzedzał mnie o tym, że wpadnie, a tym razem nie dostałem wcześniej żadnej wiadomości. Sięgnąłem po telefon, żeby sprawdzić, czy coś napisał. Światło telefonu oślepiło mnie, zobaczyłem, że jest po 21. Próbowałem skupić wzrok, żeby zobaczyć, czy mam nieprzeczytane wiadomości, kiedy nagle usłyszałem głośne kroki. Ktoś zaczął biec na parterze mojego domu. Wyskoczyłem z łóżka i pobiegłem do szafy. Ktoś już był na schodach, kiedy udało mi się otworzyć drzwi i wejść do środka. Mój dom miał na górze 3 pokoje. Obok mojego pokoju była łazienka. Drzwi do sypialni były zamknięte, ale drzwi do łazienki były uchylone. Usłyszałem, jak ktoś przebiegł przez korytarz obok mojego pokoju i wpadł do łazienki. Dzięki Bogu dało mi to wystarczająco dużo czasu, by otworzyć klapę na suficie i wdrapać się na poddasze. Zdążyłem zamknąć klapę w momencie, kiedy ktoś gwałtownie otworzył drzwi do sypialni. Przebiegł po niej i wybiegł. Słyszałem, jak biega po innych pokojach. Chyba uznał, że jednak chowam się gdzieś w sypialni, powrócił i włączył światło. Chwilę później szarpnięciem otworzył drzwi szafy. Przez szparę w klapie widziałem tylko jego kolana. Miał na sobie brudne niebieskie dżinsy z podwiniętymi nogawkami i zużyte buty robocze. Po kilku sekundach przeszukiwania szafy usłyszałem głośny huk i krzyk frustracji i złości. Ten krzyk był dla mnie najbardziej przerażający. Mężczyzna pobiegł z powrotem po schodach na dół. Słyszałem odgłosy przewracania mebli i tłuczenia naczyń. Telefon musiałem zostawić przy łóżku, kiedy uciekałem do szafy, więc nie mogłem zadzwonić na policję. Za bardzo bałem się zejść. Po pewnym czasie odgłosy ucichły. Zacząłem powoli odliczać. Kiedy doszedłem do 1000, uznałem, że jest wystarczająco bezpiecznie, żeby zejść na dół i zadzwonić na policję. Pierwszą rzeczą, którą zauważyłem, gdy zszedłem, było przewrócone łóżko. Nie mogłem znaleźć swojego telefonu komórkowego, więc poszedłem do telefonu stacjonarnego i wezwałem policję.
Czekałem w moim pokoju, aż usłyszałem ich wołanie z dołu. Pierwsze piętro, czyli parter. Parter był w ruinie, ale tego się spodziewałem. Krzesła i sofa były przewrócone, wszystkie książki, obrazy, bibeloty, które miałem na półkach, leżały porozrzucane na podłodze. Szafki w kuchni zostały otwarte, a wszystkie opakowania z jedzeniem wyrzucone na ziemię. Jedyną rzeczą, która zaginęła, był pojedynczy nóż z drewnianego pojemnika w kuchni. Policja przeszukała cały dom. Odkryli, że boczne drzwi zostały sforsowane czymś w rodzaju łomu. Znaleźli także kilka niedopałków papierosowych wzdłuż mojego ogrodzenia, folię aluminiową i pusty długopis. Policja powiedziała, że ludzie często używają go do palenia metamfetaminy. Zdałem sobie sprawę, że ten człowiek musiał siedzieć w pobliżu i palić papierosa, kiedy wróciłem do domu. Zebrali dowody i powiedzieli, żebym spał tej nocy u rodziny albo przyjaciół. Postanowiłem po prostu nie spać. Przesunąłem regał, aby zablokować zepsute drzwi i przez kolejne kilka godzin sprzątałem. Często podchodziłem do okna z latarką i świeciłem wzdłuż ogrodzenia, gdzie policja znalazła niedopałki papierosowe i folię. Następnego dnia zleciłem naprawę drzwi i instalację lamp reagującą na ruch dookoła mojego domu. Pociągnąłem też kabel telefoniczny do strychu. Przez kolejne 3 lata mieszkałem w tym domu bez incydentów. Zacząłem też trenować wychodzenie z łóżka i wchodzenie na strych tak szybko i cicho, jak to możliwe. Teraz mieszkam już gdzie indziej, ale nadal ćwiczę wyskakiwanie z łóżka i ukrywanie się w małym pomieszczeniu za szafą. Staram się nie myśleć o tym, co by się stało, gdybym był nieco wolniejszy w wejściu na strych, albo gdyby ten człowiek najpierw otworzył drzwi do mojej sypialni. To była ostatnia historia. Mam nadzieję, że wszystkie Wam się podobały. Dzięki i do usłyszenia niebawem.